Mogę to sformatować, tak?
Nie, no dla wszystkich oczywiście.
Stańcie, ci, którzy mają ochotę siąść na ławeczce.
O Jezu.
Jasiu!
Ja mam taką propozycję organizacyjną. Halo, halo. Propozycja organizacyjna. Najpierw sobie mistrzowie Polski zrobią wspólne zdjęcie. Państwo też może, a potem możecie dołączyć.
Potem zrobimy sobie drugie zdjęcie wspólnie.
Kto będzie miał ochotę sam.
Nikt nie wie, gdzie on jest. Ale nawet ten mój
Wszystkim.
No i takim ludziom też jest dobrze. Muszą takie ludzie też być.
Ale to...
Nie. Czy ja wiem, czy to jest?
Ja pracuję. Nie da się zrobić 2 metrów zdjęcia. Dziwne, jak się pan nie zna, to jak się pan nie zna.
Teraz idzie, no. Idzie.
Ja już robię miejsce.
Możemy troszkę do tyłu państwa prosić jeszcze. My się odsuniemy, potem się odsuniemy.
Jasne.
Nie wiem, ta odległość jest dobra, czy nie? No może to do tyłu troszeczkę, a potem zaprosicie jeszcze.
Nie, na kolana.
Dobrze, to proszę Państwa, witamy oficjalnie na spotkaniu z mistrzami. Dzisiaj, jak wiecie, gościmy mistrzów Polski z roku 1979. Wielkie brawa! 1989. Wielkie brawa! Jest z nami pan Eugeniusz Lerch. Jest z nami...
Ale witamy też innych mistrzów Polski, czyli Eugeniusza Lercha, Jana Rudnowa między innymi.
Tak jest.
I oczywiście trenera Piechniczka.
O, brawo!
Jest mistrza Polski oczywiście.
Do tego wszystkiego przejdziemy. Jest z nami też prezes Śląskiego Związku Piłki Nożnej, pan Henryk Kula. Dzień dobry, witamy. Jest z nami wiceprezydent Wiesław Ciężkowski i przewodniczący Rady Miasta, pan Waldemar Kołodziej. Proszę Państwa, zaproponowaliśmy w takim bardzo ważnym dla nas miejscu rozpoczęcie tej uroczystości od wspólnego zdjęcia. Za chwilę przemieścimy się na scenę, gdzie będziemy wspominać te piękne chwile dla ruchu. Będziemy rozmawiać z panem trenerem Piechniczkiem. Będziemy wspominać lata 79 i 89. Także te wszystkie cudowne czasy, ale pozwólcie, że jeszcze panią Monikę Wyrobek powitamy, bo witamy serdecznie. Dzień dobry. Proszę Państwa, króciutkie zdjęcie, wspólna fotografia. Za chwilę zapraszamy wszystkich Państwa również do pamiątkowego zdjęcia. Także witamy jeszcze raz serdecznie. Tak jest, tak.
Najpierw foto, tak?
Halo, można tutaj?
Trochę jeszcze bliżej
A mogą się Państwo tak troszeczkę głowy,
Troszeczkę zsunąć.
Trochę żeśmy się rozrośli.
Teraz dobrze.
Jak Adlerka łapiemy, to znaczy, że mamy wszystkich.
Panie Antoni, panie Antoni!
Dziękujemy i zapraszamy wszystkich Państwa, którzy mają ochotę dołączyć do nas. Zapraszamy. Musimy się jakoś pomieścić.
Nie mam, nie miałam kiedy.
No to właśnie, że tam gdzieś dojdę, albo gdzieś tam przed synem, albo... No to być tu, a ja potem się dzwonimy w razie czego. Będę widział, jaka to jest. Bliżej tu się wrócę, nie? No, dobra.
Jasne.
Państwa, zapraszamy pod scenę.
Chodź pod scenę.
Wtedy to był nie teraz. Kiedyś to byli nie wygrywali.
Przed laty napiszę. Dziękuję bardzo.
Panie Antoni, honorowy obywatel miasta Chorzowa,
Dziękuję uprzejmie. Przyznam się, że jestem tym wyróżnieniem trochę zaskoczony, bo na przestrzeni ostatnich 3 lat ruch trzykrotnie spadał niżej, a już u końca, że tak powiem, tej degradacji pomyślano o tym, żeby mnie uhonorować.